16 maja w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Policach odbył się 17. Wojewódzki Turniej Wiedzy o Bezpieczeństwie w Ruchu Drogowym dla uczniów szkół i ośrodków specjalnych.
Wszyscy jesteśmy uczestnikami ruchu drogowego, wszyscy. I my staramy się na etapie edukacji kształcić dzieci, zwłaszcza dzieci niepełnosprawne, do tego, żeby wiedziały, jak się mają poruszać, żeby znały znaki, żeby znały zasady ruchu drogowego, żeby znały zasady pierwszej pomocy.
W turnieju wzięło udział 6 zespołów ze specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych z Tuczna, Pyrzyc, Kamienia Pomorskiego, Chojny, Szczecina i Polic. Uczestnicy startowali w 4 konkurencjach: teście wiedzy, pierwszej pomocy, jeździe po miasteczku ruchu drogowego i po torze przeszkód. W klasyfikacji drużynowej pierwsze miejsce zajęła reprezentacja Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Policach.
Jeżdżę na pewno w kasku i pan Wiesiu mi przygotował. Bardzo dobrze mi przygotował przed zawodami. Trochę mi gorzej idzie z testami.
Organizatorem turnieju był Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Policach przy współpracy z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego w Szczecinie, Polskim Związkiem Motorowym i Komendą Wojewódzką Policji w Szczecinie. Partnerami turnieju był m.in. Powiat Policki. W dniach 13-14 czerwca odbędzie się turniej ogólnopolski. W tym roku na terenie SOSW w Policach ma powstać miasteczko ruchu drogowego. Uczniowie będą mieli doskonałe warunki do poznawania przepisów ruchu drogowego.